Jesteśmy w niebie, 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 tutaj żyć to wolnym być. Fontanny światła tryskają tysiącem barw.
Czy nie są piękne?
I rzeka życia z magiczną melodią
Jest taka śliczna. Zobaczcie, jak się skrzy.
Pałace z kryształu i złota, czy też widzisz je?
Jeden z nich jest dla nas.
Śmiech i muzyka wkoło rozlega się.
Matka kiedyś przyszła do mnie, siedemnastoletniej dziewczyny, która miała problem z taką właśnie grupą destrukcyjną. Chłopak z tej grupy, który, który próbował wciągać właśnie jej córkę, przychodził pod szkołę, czekał na nią. Mało tego, nie uczył się nigdzie, nie miał skończonej żadnej szkoły. Ta dziewczyna zakochała się w tym chłopaku. Zaczęła się ta dziewczyna ubierać na czarno. Jakieś takie, gdzie wcześniej tego nie robiła. Także zmieniła swój wygląd. Też zaczęła i chudnąć. Zaczęła się odżywiać w jakiś dziwny sposób. No a przede wszystkim to, że na coraz dłuższe godziny znikała z domu.
Dlaczego są niebezpieczne? Dlatego, że przedstawiają kłamliwy obraz człowieka i Boga, tak bym powiedział. Manipulują człowiekiem i Bogiem, manipulują przede wszystkim ludzką naturalną skłonnością po pierwsze do, do wiary, skłonnością, potrzebą metafizyczną, potrzebą religijną, a z drugiej strony bardzo manipulują ludzką potrzebą emocjonalną, bo najczęściej sekta to jest właśnie taka grupa, która poprzez nadmiar miłości otacza tych, którzy tej miłości mają niewiele, którym brakuje miłości i jednocześnie no, malują pewne, powiedziałbym, miraże optymistyczne, miraże pięknej przyszłości, którą oni chcą człowiekowi zagwarantować.
Wakacje i lato to czas, kiedy wypoczywamy. Są wyjazdy, wyjazdy młodych ludzi na obozy, na kolonie, ale i również niestety ucieczki z domów. I to jest ten moment, kiedy jest dogodna, stwarza się sytuacja dla osób, które chcą pozyskać, zwłaszcza młode osoby, uczniów, studentów do swoich grup, do swoich sekt pseudo. To jest ten moment, kiedy gra się również na uczuciach ludzkich, kiedy wykorzystuje się emocje, kiedy wykorzystuje się, że ktoś może być w jakimś dołku psychicznym, z dala od rodziny, z dala od przyjaciół, drogi.
Zwerbowany może być każdy, ale taki młody człowiek odpowiada ze względu na swoje może niezaspokojone potrzeby akceptacji, wyróżnienia się, docenienia, a to on odpowiada na wszystkie takie sygnały ze strony innych ludzi, które tę potrzebę zaspokajają. Więc y, wszyscy odpowiadamy przecież <laughs> pozytywnie na takie sygnały, że jesteśmy dobrzy, że, że nas kochają, że jesteśmy potrzebni, że jesteśmy y, warci.
Wakacje to jest jedna właśnie z okresów żniw, w których właśnie sekty nasilają swoją działalność werbowniczą. Stosują pewne techniki, które właśnie mają osaczyć młodego człowieka i mają go przygotować na przyjęcie wartości, które propaguje dana grupa. Jedną z tych technik jest właśnie bombardowanie miłością. To polega to na tym, że grupa otacza jednego, daną osobę, oferuje mu niby bezinteresowną przyjaźń i miłość. Jeżeli on się tej grupie w pewnym momencie nie podporządkuje, to ta przyjaźń i miłość mu jest odbierana. Dopiero jak się podporządkuje grupie, na powrót odzyskuje tą miłość i zaakcept, akceptację tej grupy.
Ten dobry czas dla sekt to jest przede wszystkim, jeśli można powiedzieć o takim czasie indywidualnym. To jest czas, kiedy człowiek przeżywa e, jakiekolwiek trudności. Nawet w pewnych podręcznikach, powiedzmy sobie, nie, niektórych grup religijnych czy sekt, właśnie wskazuje się, że trzeba em, atakować kandydata na członka sekty, czyli rozpoczynać werbunek wtedy, kiedy on jest w tej skali, powiedzmy sobie, emocjonalnych zaburzeń w stanach apogeum, kiedy jest mu najtrudniej. Wtedy jest najbardziej podatny na to, żeby ktoś przyszedł do niego z pomocną dłonią i powiedzieć: my ci pomożemy, my cię kochamy, my cię akceptujemy, my ci pokażemy, jak żyć, my ci zagwarantujemy piękną przyszłość. I człowiek, który jest, no, często szuka jakiegoś ostatecznego rozwiązania swoich problemów.
Dziewczynie.
Hago.
Takie zagrożenia paradoksalnie istnieją. Najczęściej można się z członkami danych grup religijnych nieraz spotkać na pielgrzymkach, na, czy w ruchach oazowych, gdzie panuje odpowiednia religijna atmosfera, bo tego typu ludzie wolą przychodzić już na teren przygotowany, gdzie ludzie już są odpowiednio ukształtowani, niż przychodzić na teren, który na ogół czysty, że, że człowiek nie jest podatny na tego typu wpływy, że nie chce przyjmować danych treści. Wolą przychodzić właśnie już na teren ludzi ugruntowanych często tak w pewnej, w pewnej postawie otwartej, religijnej, że on, gdzie, gdzie panuje już pewna atmosfera religijna i ci ludzie są bardziej otwarte religijnej, że on, gdzie, gdzie panuje już pewna atmosfera religijna i ci ludzie są bardziej podatni na wpływy danych grup religijnych. A najbardziej niebezpieczne to są grupy, które podają się za chrześcijańskie, a bardzo często odchodzą bardzo od chrześcijaństwa, bo z innymi grupami często widać od razu różnicę.
Pracuję tutaj w Ośrodku Informacji o Sektach i spotykam się z ludźmi, którzy mają problem. Problem ze swoimi bliskimi, którzy zostali wciągnięci przez sekty. Problem jest tego rodzaju, że te osoby są wyrywane ze swoich, ze swoich środowisk, ze swoich kręgów towarzyskich, a przede wszystkim najbardziej bolesne to jest, że od rodzin są ci ludzie wyrywani. Przychodził chłopak, który został wciągnięty do pewnej grupy i on to zauważył, wyszedł, ale dziewczyna jego została, na których podstawiali osobę, która udawała, że została uzdrowiona przez nią. Podawali jej literaturę i w taki sposób ją tam manipulowali. Także ona wierzy, że ona ma moc uzdrawiania i ona trwa w tej sekcie. Ona jest przekonana, że, że oni, oni odkryli w niej y, tą moc uzdrawiania, że dzięki nim ona się stała.
Niebezpieczne.
Niezmiernie trudno jest z sekty wyciągnąć osoby, które już tam są od dłuższego czasu. Kiedy rzeczywiście już ten trzeci etap przeszły, kiedy wyzbyły się własnej tożsamości, kiedy są niejako inną osobą, które już, prawdę mówiąc, nie za bardzo mogą sobie dać również radę w środowisku w takim, w którym żyły, zanim trafiły do sekty.
Na zbrojenia wciąż wydają w nowoczesnej erze tej. Rakiety w kosmos posyłają, nie przejmując się tym, że z głodu giną dzieci, nie mając co jeść. Dużo miłości trzeba, by świat zmienił się. Przeglądając księgę mędrców, odkryłem ważną rzecz. Wkrótce miłość wróci tu i wszystko zmieni się. Ucichnie wojen zgiełk, na złych ludzi przyjdzie kres. Gdy miłość wróci, świat zmieni się.